Dobra, ja nic nie gadam, bo to jest Grid, kolejny odcinek, jest ze mną ekipa szaleńców. Nie, nie wolno używać słowa ekipa, bo to zastrzeżone przez Ryżego. No to grupa.
Ryży.
<laughs> To grupa.
Dobry wieczór.
Dobra. Jedziemy. To był tak stresujący start, że ja jeszcze nie wierzę, że jadę. Ja myślałem, że tam będzie...
Ktoś już nie jedzie.
Że to do menu powróci, ja będę mógł na spokojnie.
Żarcie.
Łoje, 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 łoje. A, oczywiście zapomniałbym powiedzieć, jakby ktoś chciał sobie kupić Grida, to na G2A z kodem PIERON, 12 zł. Zachęcam, link w opisie.
Niklaus, jak ty jeździsz?
Wybornie, kolego.
No widzę właśnie, to dociskanie do baty to na pewno jest.
Rako jedź.
Wybornie.
Jest trzecia, zróbmy system.
no i skoro szybko jedziesz.
Nie, tak
Wiecie, co z nią zrobić.
Właśnie dlatego nigdy nie jestem na wysokich miejscach.
Nie.
<laughs> No co za przypadek.
O Jezus, o Rako.
Giń, giń!
Kurde, robak tutaj. Uuu!
Kurde bele!
Jest! Nie, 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 nie!
Pierwszy wyścig, którego nie dojechałem w tym dniu.
Dobrze.
Jeden z dwóch.
Kurde. Daria, patrz tam jako, bo... Nadciągam.
No ty sobie tam możesz, jeszcze daleko ode mnie jesteś.
No.
O, teraz już jest znacznie szybciej.
O.
Iskor, możesz zwolnić.
Zaś trzeci.
Chciałbym, ale to nie
Ale w ostatnim wyścigu na tym etapie już mi auto same skręcało w lewo, to póki co jest fantastycznie.
Ej, nie, bo mi grę wywaliło i spadłem na ostatnie miejsce. No nie.
Tak, tak się tłumacz, tak się tłumacz.
Tak se mów.
Na YouTubie nie będzie widać.
Ło!
Postprodukcja robi swoje.
Wiewiórka przegryzła mi kabel od klawiatury, dlatego się rozbiłem.
Wiewiórka mi przegryzła kabel tam, jakiś wężyk.
A mi nutria wpadła pod
Tak, klawiatury w laptopie, tak.
Ja nie Przyjaciel.
Gdzieś tam cicho. Widzi życie miłe? Jak ja się mogę rozwalić?
Patrzę na ciebie, czy nie popełniasz błędu.
Dobrze, nie wyskakują fotografii na ulicę jak w tym, jak w Kolinie.
Wystarczyło, że to powiedziałeś. Widzisz, tak? To się nie zdarzało wcześniej.
Trzeba wyprzedzić Niklausa, żeby trzecią pozycję chociaż zdobyć.
O nie. Nie można.
O naj.
Ja muszę być na trzeciej pozycji co najmniej. Poniżej trzeciej pozycji nie wrzucam na YouTube'a.
No,
Nie! Co mi się z tym autem zrobiło?
To te baterie w tym padzie.
Skurczyło się. Jezu, pad mi... No patrz, pad mi wysiada, no nie mogę skręcać. Mogę tylko gaz trzymać.
Biedactwo.
O, oklepałem go teraz z drugiej strony, już jest spoko.
Tylko mi ogień leci z koła, ale to takie są specjalne efekty.
Ogień.
To zamontowywał Exhibit.
Po prostu bawisz się w Ghost Ridera i tyle.
Tak szybko jedziesz, że aż ogień leci.
No bo ja przekraczam po prostu prędkość dźwięku, światła, wody, ziemi.
Mikołaj jako jedyny osiąga jednego macha.
Nutri.
Biedna nutria.
Prędkość nutrii to jest jedno drzewo z lasu na minutę.
A z jakiego lasu? Bo chyba drzewo też ma znaczenie.
Mieszanego. Nie! To tak nie może być.
A w tym golfie nawet nie masz szyb. Wszystko potłukłeś.
Ja już za niedługo tego golfa nie będzie.
Ale ładnie kulka.
Zgadnij, kto cię goni.
No nie wiem kto. Może ty.
Cię wyprzedził.
Hiszpańska inkwizycja.
Nie się nikt nie spodziewał.
Nie, bo to nie, bo właśnie, bo ja się nikt nie spodziewał.
Rakot będzie 2 na 10.
Komornik.
ZUS.
Patrzam.
Koniec roku się zbliża, to się zgadza.
Nie dowierzam.
Ale masz naderwane ceny prawie nad pole.
Parkowy, za co ty mu zrobiłeś taką krzywdę?
Na samochód Darii.
Za to, że ma skośne oczy.
Za to, że zupa była zasłona.
Widzisz samochód Darii Iskor?
Zaraz go sprawdzę.
O, żebym ja jeszcze w ogóle dotrzymał końca tego wyścigu.
Co to jest? To jest Matiz!
W ogóle jak to się stało, że ja...
Tak,
Aha, bo ja byłem czwarty.
To jest Chevrolet Matiz.
Daria postanowiła zostać projektantem samochodu.
Daria powinna firmę Ona powinna tuningować samochody, bo robi to świetnie.
Tak, ja myślę, że to jest przyszły zawód projektowania aut w sposób co najmniej abstrakcyjny.
Tak.
Daria, jak można wybrać wózek golfowy?
No, ja już miałam.
Nie ma, ale jeszcze...
Daria ma 3.
Wow, piąty. A, na 10 to w sumie.
Ej, jako jedyna nie dojechałam.
Nie.
Kurwa.
Ja drugi raz skasowany.
No nie.
A teraz od razu będzie następny, nie? Jeszcze, czy już nie?
Tak jest, tak jest.
To Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
To była druga z trzech rund.
Także ten materiał na YouTube'a jeszcze nie jest stracony, bo jeszcze wygram teraz ten wyścig i to się zrównoważy, a nawet wyjdzie trochę na plus. Także
Ej, Loco, masz najmniej punktów, skasuj Iskora.
łapkę w górę można już dawać.
Ja Dwa razy zostałem skasowany.
<laughs> Do trzech razy sztuka.
No.
No niestety też się obawiam.
Ja byłbym pierwszy w tym wyścigu, na pewno przez dłuższy czas, zanim Iskor by mnie dogonił, ale jakieś Audi Audi mi
Iskor też byłby pierwszy, gdyby nie ja.
Gdyby nie
zablokowało.
I oby był pierwszy, jakby nie był piąty.
Niklaus, nie miałby skasowanego golfa.
Genau.
No gdyby nie wy, to bym wygrał, no.
No dosłownie, słuchajcie, jak ja bym był sam w tym wyścigu, to bym był pierwszy na 100%. No, może nie na 100, no.
Ciekawe, czy byś dojechał.
Zawsze jest dyskwalifikacja.
90, no.
No, przynajmniej, co najmniej. Bynajmniej.
To tam Lotso przede mną.
90.
A ostatni będą pierwszymi, widzę.
Lotso, tylko nie skręcaj, dobrze?
A to z Rakotem się tak tam popychałem.
Ostatnio wiesz, mi się deblokuje, a akurat stoisz po mojej prawicy.
Pamiętaj, Niklaus, ostatni będą
Wejdźcie blokuje, tak?
Iskor, to teraz.
pierwszymi.
Ja wiem, dlatego się nie martwię.
Bałem Lotso, dlatego oddycham.
No promień!
Ja sobie zwolnię, ja się podrapię w nosie, o.
Ja sobie poczekam z tyłu.
Letko.
Tam się rozbijcie wszyscy.
Jak Maciaszek.
Dalej parchowy klan Nissanów, jedziesz.
Jadę.
Rakot!
No i pojechał.
Ty mam lasie.
Ty mam lasie.
Mam lasie.
Daria, pamiętaj, że jak komuś lżysz, to za moment się rozdupiasz o bandę.
Umrzyj, Niklaus.
No, no, no.
A co to za dziwny tor, przepraszam bardzo.
No kto?
Ło! Nie wolno. No Daria, weź zostaw, no!
Jak wy jeździcie?
Bebe.
Do gipsu się nadajecie.
Ale te Katowice się zmieniły, ja pierdzielę.
Ja cię proszę.
No, palmy wyrosły.
Palmy posadzili, a póki co ino jedna była w Warszawie, nie?
Zupełnie jak w 39 wyglądają.
Masakra.
Palmy w Warszawie już nie ma.
Nie?
Z drogi.
Nie ma, przenoszą.
Do Katowic.
Z jakiego powodu?
Nie.
Tak, do Sosnowca. Żeby coś tam było ciekawego w końcu.
To jest taka dzicz, że palmę dołożysz, to się nikt nie kapnie, nie?
Ej, a teraz czytałem na fakcie, gdzieś tam dorwałem, że strażacy uratowali matkę sukę, znaczy i szczeniaki i po dniu je uśpili.
Ale jak ty się wyrażasz?
I matkę sukę.
Znaczy no wiadomo, o co chodzi. Puenta jest taka, że to było w Sosnowcu.
Pasuje.
No tak.
Past good.
Jawory.
No co?
Gdzie się?
Zaś czwarty.
Daj się, Boże.
Trzeci, piąty, czemu nie drugi, pierwszy?
O, o!
Dobrze, Isko, oby tak
Nie mogę szybciej jechać, bo mam baterie słabe w padzie.
Bardzo dobrze.
A się boję, że jak przycisnę mocniej gaz, to mi korki w domu O kurwa.
Chyba wyrąbało właśnie.
Chyba wypaliło się.
I po
Padł, tak?
Tak, o Jezu, nie mogę jechać, to ja zakończam ten materiał w tym momencie i jakbym mógł jechać, to bym wygrał, nie? Także dajcie łapkę w górę i w ogóle patrzcie tam jak.